Siemanko, z tej strony KayreH, a dzisiaj dowiemy się, kto wygra A W P czerwoną linię. Wzięło dużo osób, du-, wzięło dużo osób udział, dokładnie trzydzieści osiem. Mój like się nie liczy. Tak, to ja tutaj biorę linka filmika i tutaj ładuję komentarze. Dobra, to teraz tak. Lecimy. No i derby. Biorę udział, bardzo chcę wygrać, powodzenia na YouTubie i jego mm, link. To tak, yy, już idziemy konkurs, tutaj, tu, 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 gdzie jest tutaj derby? Szuka-, szukamy derby. Yy. Tylko to jest trochę dziwne, że trzydzieści osiem osób wzięło, a dziewięć, a dziew-, a dziewiętnaście komentarzy jest. Ale dobra, mniejsza o to. Yy, nie obchodzi mnie to. Klikam derby na jego kanał. Najpierw, yy, tak, najpierw, najpierw, najpierw chcę do, chcę do niego wysłać mm, wiadomość na Facebook, na, na YouTubie. Yy, o, tutaj mam. Tak. Cześć. Wygrałeś A W P Redline w moim konkursie. Yy, konkursie. Mm, gratulacje. A, i zapomniałem powiedzieć, że nagrywam to dwudziestego pierwszego, a nie dwudziestego czwartego, dlatego że yy, w dwudziestym czwartym chyba yy, czasu nie będę miał na nagranie tego filmika, więc nagrywam trochę prędzej, o trzy dni. No, o trzy dni. Mm, dobra. Ale to chyba wszystko. Yy, może tak, yy, zgłoś się na mojego fanpage. Okej. I wysyłam. Okej, to tak, Derby wygrał yy, A W P, czerwoną linię. Yy, i, i no, to chyba tyle. Mam, mam nadzieję, że ogólnie yy, konkurs wam się, konku-, konkurs wam się spodobał. Mm, no nie, trochę tak lipa, że y, trzydzieści osób wzięło mm, udział, a tylko dziewiętnaście komentarzy. Ale dobra, mniejsza o to. Mam, mam, mam nadzieję, że się spodobało. Yy, I chyba to tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.